Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, mamy delikatne zmiany tutaj, jak widzicie, i w ogóle tutaj wszystko się zmieniło. Za moment o tym powiem, bo kiedyś dostałem claima za muzykę stąd, bo jakiś jeleń sobie to wziął, ale zaraz o tym powiem, więc tylko wejdźmy sobie do misji szybciutko, bo nie chcę za długo siedzieć. Złoto, drewno, kamienie. Drewno, kamienie w Strongholdzie są przydatniejsze. Podbij piekielne miasto zwane Black Dome, nie strasz Tarnuma, wszyscy są ograniczeni do 12 poziomu, a wszystkie zaklęcia, umiejętności, artefakty i doświadczenie Tarnum i jego najlepszy kapitan przeniosą dalej. Piaski pustyni zmieniły się w pagórki, a pagórki w góry. Tarnum maszerował naprzód, wiedząc, że nowy wróg czekał na niego, sprawiając, że musi walczyć każdy krok. Jakoś wiedział, że... No, nie przeczytałem. Przybyliśmy do oddalonej krainy z kilkoma budynkami. Przed nami bezimienna góra blokuje przejście. Większość szczytów skrywa się w chmurach, a ja czuję dreszcz przechodzący po ciele, gdyż w głębi serca wiem, że muszę iść poza te chmury. Dobra, podziękowania, słuchajcie, dla Dawida Mroza. Tu już na grupie koledzy Ignacego się, koledzy kolegi Ignacego, zawsze jest link w opisie. Udzielał się już troszeczkę w kontekście ramek, tych ramek jeszcze troszkę zobaczycie różnych innych, troszkę mieliśmy problem z rozdzielczością. Ja nawet teraz jeszcze musiałem delikatnie dopasować kamerę do rozmiaru ramki, ale myślę, że to delikatnie ubarwi samą rozgrywkę. Nie chciałem jej przesuwać, widzicie, tutaj w górę, bo byłaby tak... O, tutaj w górę. A, nie widzicie zresztą mojego kursora, bo mam rozdziałkę powiększoną. Ale nie chciałem za bardzo powiększać tej ramki. O właśnie, widzicie, jaki ten kursor jest malutki? Bo heroesy są rozciągnięte. Nie chciałem specjalnie powiększać tej ramki, bo nie, bo bym zsunął Behemota, jakbym go do góry podrzucił. Dobra, kolejna rzecz, słuchajcie. Jedna była uwaga do poprzedniego scenariusza dotycząca tego, że mogłem sprawdzić tam wozy. Wydaje mi się, że w ostateczności, teraz sobie wczytałem jeszcze autosave przed tą ostatnią bitwą, sprawdziłem wozy, wszystkie były odwiedzone, więc ta sytuacja nam odchodzi. Dziwne, najlepszy kapitan się tym razem z nami nie przeniósł, to też nie rozumiem. I jeszcze jedna rzecz. Aha, już mogę zacząć ruszać się. Mówiliście o tym, że no, że gram, ale że za dużo... O, Gundula, zajebiście. Że za dużo robię tej Rosji, mikromanagementu i tak dalej. Słuchajcie, ja sobie tak myślę o tym zawsze, że moim zdaniem to w jakiś tam sposób buduje tę rozgrywkę, tak? Buduje, sprawia, że jest ona ciekawsza dzięki temu, w mniejszy lub większy sposób, jakoś tam dając jej autentyczności. Czemu z balistą zaczynam? Przecież ja nie mam balistyki, mam balistykę tylko, a nie katapultę. Dziwne. Stąd też jakby mi to też sprawia przyjemność jako graczowi. Zresztą też tak pozwolę sobie tylko dodać, że w gruncie rzeczy, zobaczcie, mam już z tych Heroesów serii a serii, mam ich masę, więc to mi też daje jakąś delikatną przyjemność, stąd też bardzo lubię to robić po prostu. Tak sobie dziarsko poklikać czasami po mapce. Może dlatego to robię. Może dlatego to robię i może przepraszam, że części graczy to wkurza, oglądających. Ale wiecie, zawsze jest ta taka mała różnica, która gdzieś tam mnie zawsze ogranicza, że wiadomo, że grałbym inaczej sam solowo, a kiedy chcę do tego komentować i robić, żeby to było ciekawsze, to muszę sobie znajdować jakieś punkty, na których przynajmniej się skupiam jako gracz. I między innymi ten micromanagement na poziomie jednostek jest takim punktem, który bardzo mi pomaga w kontekście zebrania uwagi na rozgrywce. Pojedźmy na tych uruków.
No nieźle. Tylko chyba potem nie możesz się ruszać. No z hejstem? Spróbujmy. No jelo. Mhm. Ej, spoczko to wyszło, nie? Fajny patent. Tylko pewnie dużo many mi na to poszło. Rzucisz goblina pewnie? Nie. 4 i 15 many. No to nie mało, to prawda. Ale dzięki temu przynajmniej dużo szybciej wszystko czyścimy. No hordy to już nie wiem, czy bym się chciał szarpać. Okej, roki już tu na starcie. No dobra, to zaczyna się to ciekawie od razu robić, widzę. Zrekrutuj chociaż jednego. Ku uciesze gawiedzi. Okej. Odkryłem, że ten region nie jest całkowicie opuszczony. Więcej budynków tych przeżydłych, chyba przebrzydłych demonów stoi tutaj. Także barbarzyńskie plemiona żyją tutaj. Myślę, że ich przywódca jest wyznawcą Wora, więc mogą stanowić problem. Dzisiejszego poranka otrzymałem wiadomość z miejsca zwanego Blackdom, wypalono w korze drzewa koło obozu. Napis głosił: zawróć lub giń. Blackdom. Blackdom. Czyżby to miała być kolejna osada barbarzyńska, którą dostaniemy pod władanie w nie najbliższym czasie? Bo jeżeli tak, to bardzo się cieszę. Mhm. Zajedź tu. Daj wszystko. I teraz zróbmy tak. Masz many kilka roków, to nie powinno sprawić wielkiego problemu. No dobra, sprawi jednak. Dwaj wilczy jeźdźcy do piachu. Przyłejtujemy troszeczkę. Brakuje mi, widzicie, jakiegoś obszarowego czaru, nie? Także móc czymś pierdolnąć sobie. A jebnij. Ty zabijesz tego. Mhm. Jebnij temu. O chuj. No to trochę słabo. No niestety. Dobra, tak te straty nie są za duże. Jedźmy tu. Zdecydowanie to będzie dobra bitwa. W dolnego rzucaj. Ruszaj do przodu. No, ty już troszkę ostrożniej. Ha! Masz tyle samo ruchu co ja, cwaniaczku.
Zajmij się tym. Teraz w niego mi pierdzielniesz pewnie. Nie, w goblina. Mhm. To ja poproszę hejsta. Boli. Dorżnij tego. I tego. Teraz dolnego znowu rzuć. Dobra, ty się przewróciłeś, kolego. No Boże, rok też się nie wyrobi. O nie, Jezus Maria, co za głupota. No głupota straszna. Za dużo many wytracone. Zaawansowana mądrość, zdecydowanie. Zbierzmy ten wozik. Ty doczyść to i lecimy dalej. Mana mi się kończy. Muszę coś na to poradzić szybko. Statuetka z Poznania. Mhm. Ojej, ojej, ojej. Many potrzebuję. Żebym się na to szarpnął. A może zaryzykuję. Ja mam many 2. Żadnej przewagi nawet mieć nie będę. Okej, tu będzie kopalnia siarki. No nie, nie zrobię przewagi, bo nie mam kryszteksów. O, tu już jesteście. Nieźle. A za behemotami to raczej się nie przyciśniecie tu szybko, jak na moje. Zapiszmy sobie grę, wiecie co? Przed tym atakiem. Boję się, że tam siedzi dużo wojska. O, jak widać na załączonym obrazku, troszkę go jest. Całe szczęście komputer raczej powinien zacząć wyłazić do mnie. Raczej i tak worki będą rzucali i tak. Zajmijmy się tak zwanym północnym orkiem. Mhm, poblokowali się troszkę. Okej. Zblokuj południowego. Roki raczej wytracę w tej bitwie. No, ładnie. Dawaj do przodu. Aż tak tragicznie nie będzie, bo nie mają tych szybkich hobgoblinów. No, szybkich. Względnie szybkich. Mhm. Jeden ork już nie gra. Teraz ty. Mhm. Najlepiej jakbyś się zabił o kogoś. Aha, tu już sobie otworzy przejście i tak. No dobra. Tym się zajmij. Mhm. Dobra, bez tragedii, słuchajcie. Bez tragedii. Spodziewałem się trochę gorszego wyniku, ale wyszło nawet przyzwoicie. No cóż, no jednak bohater robi swoje. Aha, ten zamek... Tak się będziemy bawić. Mhm. No dobra.
Olać was. Idziemy po kopalnię kryszteksów. Tu mamy odwiedzone. Weź te pierdolniczki. No, ogry broniące kopalni drewna to jest moim zdaniem nieco overkill, ale może to jest tylko moje zdanie. Dobra, trzeba szybki kapitał zrobić, bo widzę, że tu z finansami najlepiej mieć nie będę na świecie. Aha, i gram bez podziemi, czyli SK bez podziemi. To na pewno będzie niezły moshpit, ta bitwa. Ta mapka. Mhm. Dobra, ten rozsmarowany. W sumie gówno może zrobić teraz. No jednego zabijesz. Dawaj tak. No dawaj tak. No teraz wilka uderzysz. Mhm. Hajs zdecydowanie, nie ma nic pochowanego za mapą, nie. <clears throat> Dzisiaj, słuchajcie, nagrywam ten materiał tak dosyć szybko, nie? Bo musiałem się troszkę pośpieszyć z nagrywaniem jego. Dlaczego? Muszę wam powiedzieć o mojej przywarze, którą mam. <clears throat> Otóż uwielbiam książki. To nie jest pewnie czymś nowym, wyjątkowym, no bo Bożeż to mój. Nie jeden na świecie, który lubi książki, nie? Ale uwielbiam książki łączyć też z wanną. Dla mnie jest to po prostu, wiecie, jak... To ze sobą naczynie połączone. Wanna i książki, nie? <laughs> Wiem, że to brzmi dziwnie, ale przez to po prostu najczęściej się spóźniam na nagrywanie, sam się spóźniam przed sobą, na nagrywanie materiałów, bo siedzę, słuchajcie, nawet czasami do ostatniej chwili, tylko i wyłącznie czytając po prostu w wannie, dobra, oddamy sobie tutaj turę, tylko i wyłącznie czytając w wannie, dzisiaj przed godzinę, aż mi woda była zimna. <laughs> Miałem straszny problem z tym. Z początku myślałem, że te demony stanęły na mojej drodze z czystego przypadku, ale zmieniłem zdanie. Wydają się być zgorączkowane, zorganizowane, jednak próbowały celowo zajść mi drogę albo wiedziały, gdzie idę. I jeszcze to ostrzeżenie. Zawróć lub giń. Nie dziwiłbym się, gdyby pracowały dla wora. Wszyscy wydają się palić i niszczyć wszystko na swojej drodze. Te inferna są tutaj nowe. Lokalni mieszkańcy twierdzą, że dwie z płomiennych twierdz wyrosły tutaj miesiąc temu. Pytanie brzmi, dlaczego tu przybyły? To prawda. To jest dobrze zadane pytanie. Weźmy tylko was. No może was to już troszkę overkill będzie. Zrób chociaż tu kuźnię. Zaczekasz do jutra i weźmiesz, nie wiem, cokolwiek. Ty nie masz many, powinieneś był się zregenerować w tamtym mieście. Tak szczerze. Ale nie zrobiłem tego. Ani nie zrobiłem magildu tutaj. Głupota. Ogry uciekają. Intrygujące. Co najmniej. No to ponapizgajmy się z nimi. Ogr najcięższym przeciwnikiem nie jest. A może nam przynieść troszkę expów, nie? Strat raczej wątpię, że przyniesie. Mamy 9 roków już teraz. Co jest w miarę solidnym zapasem w kontekście bicia się z wrogami teraz. No tutaj lekko. Myślę, że spokojnie sobie ty poradzisz. Defend, wait, wait.
A, mogę zwejtować. Aha. Dobra, i się przewrócił. Archery. To świetnie działa w Strongholdzie, w połączeniu z cyklopami zwłaszcza. Ty masz czekać. Mój dochód nie należy do najwyższych obecnie na świecie, więc trochę słabo. Co ci się uda wziąć stąd? 2 roki, a orków? 11. No to już jest coś, z czym można rozmawiać. To masz zdobyte. Ty się szarpać nie ma co. Lećmy tędy. Zatrzymaj się tu. Mhm. Dajmy turę. Elo. Fajnie, że jesteś. Siema. Macie jakieś czary, manę? Many nie macie, więc nie poczarujecie za dużo. To ja sobie zaczekam na was. O, szybko. Masz prostą. Aż żal nie skorzystać. No i katujemy ich startową armię. Ja strasznie lubię to robić. Katowanie startowych armii uważam za jedną z fajniejszych rzeczy na świecie. Bo wróg przez to jest niesamowicie potem wytracony z tych niskich jednostek, tak? Z tych niskich szczebli jednostek. Ale taktyczne proszę zagranie, zobaczcie, z tym wozem. Prawie jak ten glitch na wygranie tam bitwy z jakimiś tam cyklopami czy coś takiego. On też się opierał coś w tym stylu. No nie pamiętam, jak to działało, jest ten taki jeden glitch. Och, w końcu coś. Naprawdę, oj, naprawdę nie musieliście. Naprawdę nie musieliście. Ej, serio, zdobędziesz ci zamek? <laughs> Zapiszmy grę. Jak to wyjdzie, to będzie niesamowite. Stań tu. Okej. No, jeśli tak mówicie, no to co ja? Kim ja jestem, żeby to kontestować, nie? <laughs> Spoko. No nieulepszony ork nie robi różnicy, o tak bym powiedział. Często mówię, że coś robi różnicę, to nieulepszony ork raczej jej nie robi. Powinienem od góry lecieć. Dobra, okej, tu sobie dam radę. Nie wiem, czy będziesz szybciej ode mnie. Powinieneś być... A nie, byłem jednak szybciej, to dobrze. Boch. 1900 armia rośnie razy 2. No chodźcie. Nie ma co się wstydzić. No ten to patrzcie, w dwa ruchy mapę przechodzi. Cwaniurka. Tu.
Okejka. Ty łap. Ty wyłap tutaj pełną salwę. Niepotrzebnie. Stań tu. Ty trójeczkę byś spróbował mi dojechać i powinieneś sobie poradzić z nią. Teraz ty czwóreczkę zacznij i dwójeczkę. No i elegancko. A, wracając do mojego hobby. Słuchajcie. <clears throat> Regularnie zdarza mi się przez to zawalać jakieś rzeczy, że po prostu nawet czasami wstaję wcześniej, żeby tylko pójść do wanny, bo wiem, że na przykład nie będę mógł sobie na to pozwolić później. To jest moja straszna, no, nie przywara, nie mania. Ale hobby? To już chyba będzie lepsze słowo. Zaczekasz tutaj turę, przyjacielu. Bo to jest Mag Guild. Co drogą, jakie czary? No nic wyjątkowego przynajmniej. Odwieź to. Podstawowa magia ognia. Nawet nieźle. No, ratusz by się przydało zrobić. Z czegokolwiek. Z siarki chyba. Bo jest bieda w kraju. Zrób tak i skończmy turę. Dzisiaj kilkoro z moich ludzi złapało chowańca czatującego w krzakach na zewnątrz obozu. Wyglądał tak słabo i był zakrwawiony, że obawiałem się, że jego obrażenia powstały podczas złapania. Ale moi ludzie przyrzekli, że nigdy go nie tknęli, oprócz dostarczenia go domu. Przekazałem więc chowańca jednemu z moich uzdrowicieli. Zróbcie co możecie, rozkazałem, dając do zrozumienia głosem, że nie będę rozczarowany, jeśli nie przeżyje. Byłbym zaskoczony, gdyby przeżył. Dobra, mamy bardzo dużo ruchu i bardzo dużo many. To są dwa składniki, które składają się nam intergalaktyczny wpierdol. Okej, działa. Tu pewnie będzie walka. Jest drzewko. Je do końca sobie zostawimy. Mam plan ambitny, żeby tę mapę pociągnąć w ten sposób, że ten odcinek, co teraz gramy, zrobimy tak, że ja całości postaram się w ramach jednego nagrania teraz zrobić... Dobra, poczekam do kapitalu. Zrobić tak, że doprowadzimy do sytuacji, że wróg jest zgnieciony i ja już potem poza nagraniem wyczyszczę mapę, pozbieram wszystkie rzeczy, poboostuję się i potem zaatakuję wroga. Tak spróbujmy zrobić, zobaczymy, jak to się uda. Zostałem dzisiejszego poranka przywołany do namiotu uzdrowiciela, gdzie znalazłem złapanego chowańca, zabandażonego, ale przebudzonego. Brakowało mu jednego z wielkich uszu skrzydeł. Według uzdrowiciela jedno z ramion było złamane. Miał szczęście, że przeżył i przez moment byłem wściekły na myśl, że mogli to zrobić moi ludzie. Masz jakieś imię? Spytałem. Tak, pewnie, oczywiście, odpowiedział. Jego oczy rozbiegły się, jakby szukały wroga. Poczekałem chwilę i rzekłem. Cóż, jakie ono jest? Skzik, moje imię. Jestem Tarnum, przewodzę tym ludziom, ogłosiłem. Tak, tak, moja wiedzieć. Wszyscy wiedzieć, ty Tarnum, nieśmiertelny bohater. Słowa Skzika wstrząsnęły mną. Skąd wiedział, że jestem nieśmiertelnym bohaterem? Nie mógł chyba, że Wor mu powiedział. Więc współpracujesz z Worem? Moja? Nie, nie, moja umrzeć dawno na dobre. Wygnaniec, umrzyk, nieboszczyk na zawsze. Łapać? Tak, zrozumiałem, ale twój naród pracuje dla Wora. Skzik skinął niechętnie głową. Moja umrzeć teraz, jęknął chowaniec, zamykając swoje oczy. Oczywiście Skzik nie umarł, ale zasnął, więc zostawiłem go w spokoju. Na razie. Ej, Skzik będzie MVP tej serii, słuchajcie. Już widzę, już czuję, że to będzie naprawdę kozak niezły. Ta postać ma według mnie ogromny potencjał. Ale to kurwa zjebałem, poczekajcie. Uff. Co ja tu odjebałem, to jest niepojęte aż.
Może to Ignacy. To jest dobry pomysł. Dobra, to tak się zaaferowałem z Ksikiem, że zapomniałem o podstawach, nie? No dobra, trudno. Zdarza się. Zdarza się nawet najlepszym. Nie, że ja jestem najlepszy, ale zdarza się. O, no i co teraz? No. Już inaczej walka wygląda, co? Mhm. Miło. No zawsze tak wdzięcznie rozpadają te ogary, nie? Na te kości. Zobaczcie, <laughs> piękne to jest. Kurde, taka stara gra tyle frajdy mi daje. Z kimś tu bijemy. Grupa demonów pracująca przy masie. Co tu się odjebało? Nie, znaczy nawet jak to wygram, to to przegram, że tak powiem, więc nie, nie, nie. Odjebałem straszliwie, poczekajcie. Przepraszam was bardzo serdecznie. Może powinienem był wziąć konsekwencje takich głupich ruchów na siebie, ale kto by przypuszczał, że na mapie SC, nie wiem, będą pieprzone diabły pilnujące, nie wiem, miecza ognia piekielnego, jakkolwiek to zabrzmi. Mhm. Nieźle, co? Gra mnie teraz powinna pokarać, żeby oni morale dostali, nie? Czy coś takiego. Ale nie pokarała. Za wczytywanie. Dobra, to behemoty. No z behemotami już powinno być trochę prościej. Dobra, popizgaj tu. Jednego zdejmiesz. No ty sobie poradzisz z nim, nie? Z behemot na 150 hapsów ulepszony, nie podstawowy, nie ulepszony. No różnica między podstawowym a ulepszonym behemotem jest kolosalna, naprawdę. A masz magię powietrza. Już się chciałem zajarać nią, ale mam. Ale mam. <clears throat> Tych zajmij się. Może się przyłączą? Nie, ale mogą walczyć. Więc spoko. Chciałbym poziom jeszcze zdobyć tu, a Gundulę zaraz przerzucić armię i Gundulą resztę zacząć czyścić, tak żeby ona mi się jeszcze dopompowała, bo ona jest Battle Mage'em i w sumie z fajnym setem umiejętności na ten moment już, więc byłoby miło, nie powiem. Czy chcę się sprzedać? No jestem youtuberem, nie wypadałoby troszkę. Dobra. Mamy kapitol tym samym. W sumie siódmy dzień to nawet nie było potrzebne, ale... Dobra. Thunderbirdy, broniące kopalni. Nie zwróciłem uwagi, ilu was jest. Na całe szczęście mamy na to narzędzia. 200 na uderzenie. Nie, ty uderzysz już pierwszy. Może wejść piorun. Nie wszedł, ale weszło to. Bomba i będzie odporność na pioruny właśnie. Rzeczone. Czyli jeśli komputerowi przyjdą jakieś głupie pomysły do głowy, to będziemy mieli zajęcie na niego. A, ja mam hajsu tylko. Zrób to. Rób cytadelkę. I tu będzie trzeba ratusz jeszcze dokręcić. Tak. Żeby ten zamek mi zaczął też przynosić dochody przyzwoite. Kurde, mogę to zostawić w sumie. Chyba weź jak spa teraz, żeby się szybciej wylewelował. Ptaki gromu. Kurwa no! <laughs> Posrało was!
No ostro ich, ostro ich pogniotło tam. Powinien był spowolnić jeszcze jednego, ale już. Ale oberwałem na głupi ryj. Dawaj te truje. Może ją zdejmiesz? No udało ci się. Złajtuj. Dobra. Artyleria, nie pathfinding. Tutaj na pewno obrona, nie atak. Teraz odblokujemy sobie to przejście. Swoją drogą kieruj się tam. Mamy hajsy? Mamy hajsy. Rób ratusz. Wieża orków. No i podstawki róbmy. Podstaweczki same. Może nie będzie, że to. Dobra. Wojska nie ma co ulepszyć, skoro mamy fort na wzgórzu. To zdaje się być w miarę oczywiste, mam nadzieję, że dla was. Musimy walczyć, tylko żeby się wylewelować. Ile mamy? 22 minutki. No to może dojdziemy do momentu odpowiedniego na mapie. No powinien dać radę, chyba. No właśnie. Magia ognia, bla, bla, bla. Grzej tu. Czy macie jakiś garnizon? Serio? Au, macie. To tutaj jeszcze walki trochę będzie na tej mapie. To jeszcze trochę będzie. Dobra, to zróbmy trochę dłuższy ten odcinek. No, nie mam hajsu, tylko zaczekaj turę. Behemoty się... Cyklopy starożytne już pizgasz. No, bo może ich było mało. Czy na pewno było mało? Tego mu jeszcze otwierać nie chcę. Artyleria, tak. Tak, potrzebujesz jej. Grzej po wojsko teraz. Tu zrób behemota. Dobra, na razie nie wydawaj pieniędzy. Ty zaś pojedziesz tu. Grzej po armię. Może najpierw przez to przeskoczysz? W sumie zaczekaj gdzieś tu. Tym razem to ja przywołałem chowańca do swojego namiotu po tym, jak miał szansę wyzdrowieć. Dwóch gwardzistów wepchnęło go do środka i czekało, aż ich odprowadziłem. Dzień, w którym nie poradzę sobie z pojedynczym na wpół sparaliżowanym chowańcem, to dzień, w którym wczołgam się do jakiejś dziury i skryję na zawsze. Głodny sksik? Spytałem, wskazując chleb leżący na stoliku. Bez słowa dziękuję, chowaniec wziął cały bochenek i wpakował go całego do gęby. Jesz dużo jak na zwłoki, stwierdziłem. Moja umrze, racja! Sksik rzekł, rozsypując wszędzie okruszki. Zdajesz sobie sprawę, że mówiąc, że jesteś martwy, nie robisz z siebie takiego? Oczywiście, ale ty nie znasz problemu Sksika. Nie wiedzieć, że ja wkurzyć wielu ludzi. Wszystko przez to, że ja zostawić głupie otwarte drzwi. Ja głupiec, tak? Jakie drzwi? Do celi, gdzie duży facet trzymać błyszczących ludzi, powiedział chowaniec. Zajęło mi trochę czasu, zanim zorientowałem się, że mówi o worze i przodkach. Szybko złapałem ramię Sksika i rzekłem. Teraz słuchaj uważnie, wiesz, gdzie są przodkowie? Moja wiedzieć! Znowu zaczekałem, ale kiedy już byłem pewien, że Sksik nie odpowie, otwarłem usta, by przemówić. Moja wiedzieć, moja wiedzieć, Sksik przerwał. Twoja chcieć wiedzieć, prawda? Tak.
To już ciekawie. Srebrni przodkowie. Dobra. Czy jesteś w stanie wziąć wszystko? Wow, jesteś. To jedziesz teraz tu. Dobra, musisz jedną bitwę jeszcze przeprowadzić, Tarnum, z tą armią, którą posiadasz. No, elegancko. O, bardzo elegancko. Dobra, dobra, dobra. W gruncie rzeczy bez strat. Ile ci brakuje expów? 500. Dobra, to już weźmiesz tą skrzynkę. Tu jest jeszcze jakaś bitwa. Dobra, zaraz to zrobimy. Zaraz to zrobimy wszystko. Nie wiedząc, co począć ze Sksikiem, chowaniec stwierdził, że Wor zabrał przodków na płomienny księżyc, wiążąc ich w magicznym więzieniu do czasu załatwienia innych spraw. To wtedy Sksik po raz pierwszy widział przodków. Był jednym z pracowników więzienia, roznosicielem wody. Krótko po przybyciu przodków zostawił na krótko drzwi otwarte. Przodkowie nie uciekli, ale demony i inne potwory byli wściekli na niego. Coś stamtąd wołało o pomoc, ale Sksik przysięga, że na płomiennym księżycu nie ma niczego oprócz demonów i innych potworów. Możliwe, że wołanie, które wezwało mnie do ratowania świata, było krzykiem, o którym mówiły demony. Jeśli tak było, to w końcu wiem, dlaczego przodkowie są tacy milczący. Więc kiedy demony dowiedziały się o przeoczeniu strażnika Sksika, próbowały go zabić, ale chowańcowi udało się uciec. Opuścił płomienny księżyc przez coś, co nazywałem migotliwym mostem i pomimo wielu obrażeń udało mu się dostrzec tak daleko. Odważna istota, muszę przyznać. Weź to. I max level. Weź jeszcze ogry odblokuj i jedź w tę stronę, bo w dużej mierze tyle ci zostało, kolego. Ty zajedź tu, weź te orczy sławy, weź to wojsko jakoś mądrzej rozrzuć. Na przykład tak, pogoń tych, potem pogonisz tę grupę i polecisz tutaj jeszcze po armię, podstawową oczywiście. Na zamek mi starczy, tak. Nawet podstawową armię stąd, później weźmiemy, wylewelujemy ci tą armię i zaczniemy cię pompować tutaj na tych bitewkach, które gdzieś tu się w okolicy znajdują. Tak, żeby docelowo ona poprowadziła natarcie. W czasie, kiedy Tarnum będzie w dużej mierze raczej zajmował się, powiedzmy, że pilnowaniem tylko i wyłącznie już. Tak, to jest dużo słabszy bohater. Miejmy tego świadomość. To jest dobre miejsce swoją drogą. No, niestety teraz ten Behemoth jest słaby, więc mogę go zaraz stracić. A nie chciałbym. Ojej, weź zróbmy im baita. Wleć tu. No, piękny bait. Nice bait, mate. To zaboli. A nie, nie aż tak bardzo, jak myślałem. To nie zaboli. Bo to jest twardy skurwol. To zaboli. I to nie zaboli. Parę ogrów do piachu niestety. Teraz ta bitewka przed tobą. Na razie zwejtuj, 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 zwejtuj. Ty pizgnąłeś, ty pizgnąłeś, teraz ty pizgnij. Powiem strzelca na górę kłaść, tak szczerze. I do przodu, dzielni wojownicy, do przodu.
Tu możesz iść do przodu. Załap nawet jego atak. Tu nie wlecisz, to dawaj tu. Front. Trzymać szyk. Dychę morduj. Czwóreczkę. Zabrany kontratak. Złajtuj. Ale prędkość. Wgniata po prostu w podłogę. Artylerii nie kupiłem. Też zorientowałem się. Dobra. I ty powinieneś załatwić sprawę. Idealnie. Trzeci poziom już. Więc powolutku, na spokojnie. Po ciut ciut. Zaraz sobie zaczniemy tą gundulę pompować. Może hajsów jeszcze nie wydawajmy i tak ten tygodniu to nie ma znaczenia. Weź ogry. Weź tu. Weź wszystko stąd. I, że tak powiem, z takimi siłami zdecydujemy się ulepszyć te wojsko. I z ulepszoną armią powinniśmy móc sobie zacząć tutaj. No właśnie, czyścić to jest duże słowo. Zostało nam to w sumie. Tutaj jakiś poziom. Potencjalnie garnizon, więc nie jest tego dużo. Ile mamy? 29 minut. Dobra, to wiecie co, ja was tu zostawię. Kurde, no głupio mi tak trochę, wiecie? Wiem, jak zrobimy. Ja was tu zostawię, a następny odcinek skleję w locie takim programem szybkim i po prostu zobaczymy początek, zobaczymy troszkę fabuły. Ja wyjdę, dojdziemy do momentu, jak jesteśmy pod zamkiem wroga i tyle. I po prostu tak to zrobimy, więc cóż, ja byłem Ignacy, byście wy, a to był Heroes 3 Chronicles. Widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.